Ej, a w sumie jak byś opisał takie... No właśnie takie ziewnięcie. To brzmiało jak stęknięcie niedźwiedzia z zatwardzeniem. A jakoś bardziej kreatywnie? Ciągle się słyszy, że ktoś ziewa jak niedźwiedź. Ziewnięcie jego można było porównać z szuraniem ciężkim meblem po drewnianej, niecyklinowanej podłodze. A może coś o minie przy ziewaniu? Ziewając otworzył japę tak szeroko, jakby otworzył w układzie pokarmowym nową zjeżdżalnię wodną, do której wchodziło się przez jego paszczę. Czy, czy tobie... E, dlaczego ci się kapelusze zmieniają? Bo już we środę o dwudziestej trzydzieści powrót barona Münchhausena.